Dzień dobry Państwu. Rafał Błoch, Polska. Znajdujemy się w dawnej fabryce polimerów i tutaj właśnie odbędzie się już jedenastego września impreza Ravekjavik. Ravekjavik. Będzie bardzo dużo ludzi, będzie wszystko zabezpieczone i dlatego zapraszamy teraz Państwa na małą wycieczkę po tej wspaniałej fabryce. Zaprezentujemy, co tutaj jest w stanie nienaruszonym, a jak będzie po przeróbkach, to zobaczycie na imprezie.
To jest Instytut Biopolimerów i I Włókien Chemicznych.
Włókien chemicznych.
Będzie impreza o nazwie
Ravekjavik, jedenastego września.
Jak się Igor podoba?
Ślicznie.
Boisz się troszkę takich klimatów? Lubi, lubisz fotografować takie rzeczy?
Nie.
No jedenastego września będzie tu naprawdę fajnie, bardzo fajna fabryka, bardzo fajne miejsce. Będzie tutaj bardzo dużo ludzi, ogromne starania organizatorów, którzy muszą to wszystko zabezpieczyć. Ile czasu mają, żeby to zabezpieczyć? Tydzień czasu. Tylko tydzień czasu, żeby to wszystko zabezpieczyć i zrobić.
Zapraszamy jedenastego września na Ravekjavik.